Człowiek chciał iść, połowić, porzucać. A tu patrzcie. Ale całą zjadł, zobacz.
Pierwszy.
Piękny okonek. I na co?
Na fałkę. Ej, pierwszy rzut.
Ładny.
Klątwa? O kurde, ale mi zawinął, ty.
<laughs> Siemanko, dzisiaj kolejny dzień z Dominikiem, z Michałem i dojechał do nas Adrian. Tak więc co dzisiaj się działo? Zapraszam Was wszystkich do oglądania. Człowiek chciał iść, połowić, porzucać. A tu patrzcie. <laughs> Ale całą zjadł, zobacz.
Pierwszy.
Piękny okonek. I na co?
Na fałkę. Moją ukochaną. Jaskółeczkę.
Kurczę, tu łowisz na te fałki, no.
O. Ej, pierwszy rzut.
Ładny.
Klątwa?
Poszedł.
Pewno. Na takiej... O! Było?
Mhm. Kurde. Widziałeś to?
No właśnie widziałem, że coś tam...
O, znowu.
Aha.
<laughs>
Jest, patrz. Na 5 razy. O, też miałem. Jakiegoś dziurka.
Ale maluszek.
Pa.
O.
Gdzie?
O.
Widziałeś?
Widziałem.
Gdzie jest żywiec, tam jest ryba. Bzdulek, no ale jest. O.
<laughs>
Widzisz?
Tak.
Pa, i to nie małe.
No ja wiem. No większy niż ten, co pierwszy był.
No. No zaraz jak tak będziemy wypuszczać, to się skończy.
Ach. Ach. Taki okoń. Do wody. I tu właśnie z lewej, nie?
Tak.
O, przerzuciłem cię.
To przejdź. Czy co?
Ty. Oj, ten deszcz.
<laughs>
No. Widziałeś? I perełka.
No perełka. Patrz, jak zjedzona cała.
Ja pierdaczę. 8 centymetrów.
8 cm, słuchajcie. Na krótkiej główce. Sprawdzam sobie. Dostałem od Dominika.
A to masz od tego, od Marcina.
Oczywiście za zgodą Marcina dostałem główki. No, kilka główeczek. I tak sobie patrzę. I powiem wam, że no, fajne są. Naprawdę fajne. Ty, ale one blisko tutaj są.
Tak, i tutaj są...
Blisko są i to powiem ci, że podbiję parę razy i zostawiam na dnie. Jeszcze deszcz zaczął kropić teraz.
O kurde, ale mi zawinął, ty.
<laughs> Będzie ładny?
Chyba będzie lepsze, ale wiele mi zawinął?
<laughs> Widziałem.
Zabrał mi normalnie wędkę z ręki.
<laughs> Już.
O, będzie ładny. A, zobacz, przysiadł go.
Aha. Aha.
Ze 25 ma, ale widzisz, zobacz.
No przysiadł go.
Przysiadł go, normalnie go przycisnął jak...
Aha. O.
Lubię takie okonie.
Tam się rzuciło. Do wody.
Zobacz.
No proszę.
O, to już było... O,
Uuu.
ale... O kurde, i wyżygał okonia, nie? O, ten idzie, 30 jest. Mamy pierwszą 30, zobacz.
O.
Ale jest grubas.
Pięknie.
Poproszę zdjęcie oczywiście, kolego mój drogi. Widziałeś? Fałka.
Na fałkę. O, i pięknie.
Uwielbiam to. Żegnaj, kolego. Nie?
Ale maluszek.
Dobra. O, i też ładnie mało.
Szprota mała. Ho. Typ.
Guzik na kij, nie na torbę.
<laughs> Sam skoczył. <laughs>
Właśnie patrzę, bo te duże żeśmy wypuścili i myślę, że one już odprowadziły. To jest właśnie problem z tymi kurde dużymi okoniami.
O. Tego już poczułem branie.
O, to jest w miarę, ale...
Ale zjadł całą, patrz.
No, ale to jakie bladziochy, czyli z tego wynika, że w piachu siedzą, nie?
No. O, zobaczcie, taki oko. A taki dwudziestaczek. Do wody. 8 cm jaskuła na krótkim haku. One spokojnie sobie to złożą, tą gumę, zobaczcie, to jest bez problemu. Nie bójcie się przy jaskółkach krótkich haków stosować, bo one naprawdę potrafią fajną pracę gumie dać.
Jaskółeczka. Dalej. Lecimy sobie, o, niedaleko. Jest.
Jest?
Oho.
A.
I to ładny będzie. A to szczupak, szczupak, no.
Jak wyszedł od razu do wioski, to wiesz.
<laughs> Szczupoczek. Przestań się, chłopie, rzucać. O. Taki, no, nie wiem, 40 może, 35, 40. Uciekaj.
Udowodniliśmy, że oko nas nie myli.
Tak jest. Wczoraj udowodniliśmy, że oko nas nie myli. Zresztą, no to... Przy tym to się akurat nie ma co chwalić. <laughs> O.
Bo jestem na chęci na rybach i człowieku kurwa leje i nie ma to co robić.
Jest okonek.
Zrobiłem sobie wolne dzisiaj.
To ładnie. O! O!
Brawo.
Brawo, pierwsza ryba, normalna. Ale właśnie pływałem to z Rafałem, to tak to i tych okoni. Widziałeś? O, siedzi. O, mówiłem, kurde. Ładnie. O.
No już też fajny.
No.
Ty.
Świetnie.
Całą.
O!
Co?
Całą zjadł.
Kurde.
Tak. Cała jaskółka 10 cm. Tu na tym spadku.
O.
Ładny okonek już. Mówiłem.
Mówiłem, no.
Jak się nic nie dzieje, to grubo.
Ale wyszedł za nim kratka.
No.
Albo szczupak, albo
Każdy ma po rybie z jednego miejsca.
szczupak, albo jak
U Dominika ryba.
nie ryba.
U Michała ryba. A u mnie zaczep. O, kolejny. Lepszy.
O, ten już jest. O.
O, ten już taki już godny. <laughs>
I co? I fałka.
I fałka.
No.
Pięknie.
Ten już jest.
No proszę. No, panie, te ładniejsze ci tu wchodzą. Cała zjedzona, zobacz.
I też jest po przejściach. Ale je tu rąbią.
Aha, pięknie.
O, ale ładnie się postawił.
Tak, to też.
Nie, chyba szczupak. No.
A,
A wiecie, co jest najgorsze z tego wszystkiego? Ja bym bardzo sobie go chciał, o, na przykład podebrać i nie mogłem podbieraka rozłożyć. Ale powiem ci, że jego to jadło coś dużo większego. Ale masz ramę. Coś go trzymało. Zobaczcie. Ma tutaj jedną i tam dalej na brzuchu drugą. Masakra. O, zobaczcie. Tu ma jedną, tu ma drugą taką szramę. Płynie. Poszedł. Jest. Taki. Do wody. Kurczę, no. Korci mnie tutaj coś.
Chyba?
Tak. I to chyba będzie okoń. Tak mi się zdaje. Chociaż teraz już nie wiem. Może być szczupak.
30 czy to tak ci chodzi? Uuu, panie. O, coś tu idzie dobrego.
Ale to chyba szczupak.
Chyba szczupak, no.
Te.
Co?
Poszedł.
Jak poszedł? Czy plecionka pękła?
Mhm.
Jak to się mogło stać? Nie miałeś stalki?
Miałem stalkę.
Nie, raczej stalkę, tylko wolfram.
No cóż, no wiążemy się. Cóż poradzić, no. Założyłem stalkę, wiązałem. Od nowa teraz wszystko.
Wiecie.
Nie wiem, może nie dowiązałem.
Może.
O kuń.
O, lepsze.
Okonek. No jest kółeczka 7 cm. No taki. Do wody. Jest. No ten mniejszy. Ten maluszek. Ale też zjadł. Taki mały. O, u Dominika już akcja.
Oj, nawet chyba fajne.
No, już taki.
No tak.
No fajny już.
Ósemeczka zjedzona.
Cała, nie?
Cała.
Fajnie.
Zrobił to pięknie.
<laughs> Dublecik. <laughs>
To u mnie chyba lepsze idzie.
No. A bo to u ciebie z dalszej odległości wziął, nie? Tam szczupak.
No to szczupą.
O, taki u mnie.
No, chyba będzie oko.
Podbierakowy.
O, ładnie. Pięknie. Ale grubiutki. O.
Dawaj go. Opa.
Pięknie. Dziękuję bardzo. O, jest. Zobacz.
No. Można?
Albo nie.
Macie.
Trzeba ją przyprowadź kolegów.
<laughs> No i Domino znowu pyknął rybkę. Głodny był.
Zobacz, jak zjadł. O właśnie, ty to jesteś dobry chłopak. No, pięknie to zrobiłeś. Zerwał cię, koleżko. Patrz, jak go zebrał. Zawinął. Normalnie tak.
A to tutaj już zamieszanie żeś zrobił.
Tak. Trzeba przejść dalej.
Dzisiaj nasz trzeci dzień jest z chłopakami. Wczoraj nie nagrywałem zakończenia do tego materiału, który widzieliście przed chwilą cały. Dlatego, że już było ciemno, już było późno. Mam nadzieję, że podobało wam się to, co się tam działo. Szkoda, że szczupak, kurczę, takie piękne odjazdy były. Szkoda, że to się nie nagrało. <laughs> Wczoraj nie wiem, nie byłem sobą chyba. W każdym razie dzięki za oglądanie. Strzała. I do następnego. Łapcie, bo trzeci materiał też będzie fajny.